Siema, siema, z tej strony Alcia i Prozi ze Spanie w Vanie i dzisiaj zaczynamy kolejnego vloga i kolejną przygodę.
Więc zabieramy Was ze sobą na trekking do Faro del Caballo. Co prawda pogoda niestety średnio nam dopisała, bo złapał nasz deszcz od razu, jak wyszliśmy z Ducatoska, ale to nic, pewnie jeszcze będzie ładniej.
Nadrobimy. Plan jest taki, żeby dojść na ten punkt widokowy i podobno da się tam skakać do wody. Także zobaczymy, idziemy sprawdzić, no i zaczynamy.
We're moving on one step at a time to something better. We're moving on one step at a time to something better.
Udało się. Po długiej drodze jesteśmy. Doszliśmy do schodów, to dobry znak.
Ja cię kręcę, to jest stromo!
No faktycznie niezły hardkores. No spad tu jest niesamowity. No to let's go, Kens. No powrót to będzie wesoły tu. Schody wydają się, jakby się nigdy nie kończyły.
O, ale to jest piękna
Ale widoki są przepiękne.
Spójrz to! Stąd musisz nagrać.
Tak.
No.
Idę. No niesamowicie to wygląda. No udało się, doszliśmy. Tak wygląda to miejsce. Widoki przepiękne, wszędzie klify. No i teraz chwila adrenaliny. Przebieramy się w pianki i będzie chwila skakania. No i moi drodzy, jesteśmy właśnie w tym niesamowitym <laughs> miejscu. I ono ma właśnie taką sekcję skakania, można powiedzieć. I sprawa wygląda tak, że jest tutaj właśnie taki sznur. I problem z tym sznurem polega na tym, że najpierw trzeba skoczyć, żeby go złapać. I dopiero w ten sposób można spróbować coś z nim zrobić. Jest to dość duży fan. Także jak będziecie w tym miejscu, koniecznie weźcie kąpielówki. Nie polecamy oczywiście przyjazdu tutaj w końcówka października, listopad, bo już woda się robi zimna i no wiadomo, trzeba skakać w piance. Ale generalnie, tak jak już tu będziecie i będzie lato, to polecamy, bo jest zabawa. Na drążku takim wiem, jak się zamachnąć, żeby salto zrobić, ale na tym nie, więc skaczę jak lama na nogi. No i teraz idziemy na drugi spot. Zrobimy salciszko i skoki mamy zaliczone.
Jakbyście byli ciekawi, jak to wygląda z perspektywy GoPro, czyli jak wy byście stąd skakali na przykład, to wygląda to tak. Jesteście, powiedzmy, tutaj. Nie wiem, ile tu może być. Ile?
Tak? Nie wiem, 6 metrów 7?
Nie. Myślisz?
No nie wiem. No pytasz, to odpowiadam nawet.
No tak. No dobra. To pokazuję. Tak wygląda skok z takiej wysokości. Poskakane, moi drodzy. Teraz najfajniejsza część naszej wycieczki, czyli powrót. Dojście. Google pokazywał 1,5 godziny i faktycznie szliśmy chyba tyle. Więc teraz powrót będzie równie długo, ale z bonusem, z mokrą pianką w plecaku. To teraz czas, żeby coś zjeść. Nie wiemy, jaka będzie kolejna przygoda, więc wracamy do Ducatosa.
Znaleźliśmy taką miejscówkę do spania dzisiaj na dziko, że bliżej natury już nie da się być. Jesteśmy chyba <laughs> najbliżej, bo od razu za oknem, tak jak leżymy tu w łóżku, to od razu za oknem widzimy krówki jedzące trawkę. Tam dalej jeszcze z drugiej strony, z lewej, nie wiem, czy są kolejne krówki, a jeszcze dalej z lewej strony, ale też jak wyjdziemy już z Ducatoska, to wam pokażemy, jest cała łąka w owieczkach, więc tu jest taki chill, taka wioseczka nam się trafiła piękna i mimo, że nie ma pogody, bo słońce już się skończyło i jest pochmurno, no to i tak ten widok właśnie łąki i tych zwierzaków to totalnie wynagradza.
Chowam się przed wiatrem, już wam mówię, gdzie jesteśmy i co robimy. O, tu chyba się uda coś nagrać. Spaliśmy w miejscu, które zobaczyliśmy na park4night. No i gdzieś tam w necie widziałem, że właśnie Playa de Sakoneta jest niesamowitym miejscem, żeby i do zdjęć, i do polatania dronem, więc stwierdziłem, że śmigamy. Okazało się, że jeszcze Playa de Sakoneta jest niesamowitym secret spotem dla surferów, ale jest przehardkorowa, także totalnie nie polecamy, jeżeli nie jesteście prosami. Zeszliśmy sobie taką drogą zwykłą i nagle dochodzimy do gospodarstwa i myśleliśmy, że to już jest po prostu dead end i nie przejdziemy. A wyszła pani i powiedziała, że nie, nie, śmiało, <laughs> przejdźcie sobie przez moją posiadłość i dojdźcie do oceanu. No i wyobraźcie sobie, że przeszliśmy przez sad, na tym sadzie było totalnie wszystko, no i doszliśmy właśnie w takie miejsce, które wam teraz pokazuję.
If you go get it, corporate double speak though, menace. Hate to see a language so tormented. Tongues of the enemy, split, twist, and flip scripts.
No patrzcie, jak ten sad wygląda. Tutaj są wszystkie warzywa, są pomidorki, są, widziałam, rzodkiewki, są dalej winogrona, są sady właśnie dalej, jabłka, gruszki, wszystko posadzone. Jeszcze wyżej mieliśmy konie, gdzie chodziły sobie po wzgórzu i to tak super wyglądało. Były owieczki, były... Co jeszcze było? Krówki, takie ładne właśnie, takie górskie z dzwoneczkami. I jak doszliśmy do tego domu, to było mnóstwo psów, więc dla mnie to po prostu raj pośród zwierząt, pośród takiej natury, z prywatnym wejściem do oceanu. No po prostu można się rozpłynąć.
No tak można żyć. A teraz śmigamy, wejdziemy sobie tam. Nie wiem, czy widać? Chyba widać. Wejdziemy sobie na to wzgórze i zobaczymy, jak wygląda perspektywa z tamtego miejsca. No jesteśmy. Miejsce jest przeobłędne z tej perspektywy. Normalnie szokos.
Hiszpańskie Bali znaleźliśmy. Nusa Penida, proszę bardzo, hiszpańska.
Tak jest, szok. No przepięknie wygląda. Teraz będziemy robić piękne ujęcie, czyli Alcia schodzi do połowy tej góry, na którą się wspinaliśmy.
I próbuję się nie wywrócić na tym błocie.
Tak jest i próbuję biec po skałach. Właśnie montuję dla Was tego vloga i ostatnim miejscem, w które Was zabierzemy, jest Playa de San Julian, którą odkryliśmy zupełnie przez przypadek.
Zabraliśmy tam ze sobą drona, więc pokażemy Wam też, jak wygląda to miejsce z lotu ptaka, bo wygląda przepięknie i w ogóle też mamy takie wrażenie, że za każdym razem, jak przez przypadek znajdujemy się w takich miejscach, to one są dla nas najpiękniejsze, są takie właśnie dzikie i nie ma tam nikogo najczęściej oprócz nas, no ale to też w sumie za sprawą tego, że jest poza sezonem, więc nawet te turystyczne miejsca udaje nam się zobaczyć w miarę puste. Więc teraz kilka ujęć właśnie z tego pięknego miejsca.
I just can't always clock the pace, been falling off 4 days, can't wait to take my chances in tornado from Kansas. The coast seems too close to oceans. They hope to roll in and shake the land up. The owners will put their hands up and dip with benefits. Big fish Never get caught, won't flinch. I caught hooks in spots where I swim. Been landlocked, these landlords want what I cannot give.
Pewnie zastanawiacie się, jak śpimy w Ducatosie, w tych wszystkich niesamowitych, dzikich miejscach. No i generalnie wygląda to tak, w Hiszpanii jest o wiele łatwiej ze spaniem na dziko, a w Portugalii trochę gorzej, ponieważ praktycznie na wybrzeżu nie można spać w samochodzie, z wyjątkiem kilku miejsc. Poza sezonem oczywiście jest o wiele łatwiej, no i na przykład w Park4Night ma takie oznaczenia parking na żółto, czyli taki parking, w których można spać tylko w dzień, i parking na biało, czyli w którym można spać i dzień, i noc. Co?
Można spać tylko w dzień?
<laughs> A, można.
Trzeba po prostu sobie to zmienić. Nie spać nocą, spać w ciągu dnia i wtedy możecie <laughs> być w tych pięknych miejscach.
No, chodziło mi o to, że na żółto jest oznaczone jako postój dzienny, a na biało, że można spać i dzień, i noc. No i akurat ta Playa San Julian w teorii nie można tam spać kamperem, ale poza sezonem my spaliśmy i nikt nie przyjechał i no, było mega nieproblematycznie. Także oczywiście jest to rzut monetą i no jak można, to lepiej nie ryzykować mandatem i gdzieś przejechać w miejsce, gdzie faktycznie można spać.
I kończymy ten odcinek. Super, że byliście z nami. Dziękujemy Wam bardzo, że nas oglądacie i że jesteście z nami. I też fajnie, jak nam w komentarzach właśnie podpowiadacie, co możemy jeszcze zobaczyć, gdzie pojechać, bo no, tak jak w poprzednim odcinku też mówiłam, my dość spontanicznie podchodzimy do tej podróży, więc zawsze jakieś wskazówki nam się przydadzą, bo jednak nie wszystko jesteśmy w stanie sprawdzić, a jak ktoś z Was był w tych miejscach, właśnie w Hiszpanii czy w Portugalii, to zawsze możecie nam jakąś perełkę wysłać. A jeśli chcecie nas widzieć jeszcze więcej i być bardziej na bieżąco, bo jednak tutaj tylko publikujemy raz w tygodniu i to właśnie z takim, można powiedzieć, tygodniowym opóźnieniem, to na Instagramie zobaczycie nas na bieżąco. Tam dodajemy wszystko, to co się u nas dzieje, więc na pewno znajdziecie tam więcej materiałów. A my będziemy super wdzięczni, jak zostawicie po sobie jakiś ślad, czy polubienie, czy subskrypcję, czy komentarz i widzimy się w naszym kolejnym odcinku.
We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.